Ksiądz egzorcysta Stephen Rossetti opisuje, jak modlił się rytuałem egzorcyzmu i doszedł do wiersza: Niech wstąpi w niego lub w nią radość pokoju. Jest to modlitwa wynagradzająca, która prosi Boga o interwencję. W tym przypadku modlimy się, aby Bóg wniósł radość i pokój do życia osoby opętanej. Ksiądz Rossetti był nieco zaskoczony reakcją demonów. Zdecydowanie im się to nie podobało. Podobnie w innym trudnym przypadku zauważył, że ilekroć opętana osoba miała pozytywne doświadczenie i przez chwilę czuła się dobrze, demony atakowały ją i próbowały zniszczyć te dobre uczucia. Ksiądz Rossetti zaczął zdawać sobie sprawę, że demony nie tylko nie chcą, abyśmy doświadczyli radości, ale same jej nienawidzą. Radość jest dla nich odrażająca. Teolodzy mówią nam, że aniołowie otrzymali wiedzę o tym, co by się stało, gdyby odrzucili Boga. Ale szatan i jego zwolennicy i tak to zrobili. Dobrowolnie wybrali nieszczęście i ciemność. Teraz demony próbują uczynić nas nieszczęśliwymi, tak jak one same. Jeśli opętana dusza, którą zamieszkują, ma chwilę radości, jest to niechciane i odrażające doświadczenie dla obecnych demonów i starają się je stłumić, pisze ksiądz egzorcysta w swoim blogu. Niestety, możemy zaobserwować podobne mroczne wybory u ludzi, takie jak poszukiwanie haju i mistycznych doświadczeń w używkach, oświeceniu kundalini, czarach, okultyzmie i wielu innych substytutach prawdziwego źródła radości i pokoju. Jedna z kobiet, której sprawą zajmował się ksiądz Rossetti, przez lata zajmowała się okultyzmem, szukając, jak sama nazwała, oświecenia i duchowego spełnienia. Potem miała potężne doświadczenie źródła prawdziwej miłości i pokoju. Jak sama opowiada, zostałam zalana miłością Chrystusa do mnie. To było jak taka osobista miłość. Nikt nigdy mnie tak nie kochał. W tym doświadczeniu trochę go poznałam. Zauważyłam, że było w nim coś duchowo zupełnie innego niż w innych duchowych doświadczeniach, które miałam. Zdałam sobie sprawę, że to, co powiedział o sobie, jest prawdą. Pan Jezus jest Synem Bożym, jednorodzonym. Odcisnęło to piętno na mojej duszy i zmieniło moje życie.
Muszę powiedzieć, że jeśli czytasz to jako New Age'owiec, który poszukuje duchowych doświadczeń, to nic nie może równać się z duchowymi doświadczeniami, które można uzyskać jako chrześcijanin. Nic. Całkowicie cię odnawiają, zmieniają, sprawiają, że zakochujesz się w naszym Stwórcy. Boże Narodzenie to czas, kiedy aniołowie ogłaszają radość światu, kiedy Dzieciątko Jezus rozlewa obfitość pokoju na całą ziemię. Demony nienawidzą Bożego Narodzenia. Dzieci Boże witają je z radością. Radujemy się, prawdziwe źródło radości i pokoju, za którym tęsknimy, jest na wyciągnięcie ręki. Niech ogarnie was radość i pokój, niech wzrasta i pogłębia się przez całą wieczność. Radość i pokój, dwa dary, które dla wielu wydają się ulotne, a jednak są fundamentem naszego duchowego życia. Ksiądz Stephen Rossetti w swoich refleksjach o duchowej walce i egzorcyzmach przypomina nam, że te dary nie tylko są dostępne dla każdego z nas, ale także stanowią klucz do zwycięstwa nad złem. Demony, które na co dzień starają się niszczyć ludzką duszę, nie potrafią znieść radości i pokoju, ponieważ są one esencją obecności Boga. Radość, o której mówi ksiądz Rossetti, nie jest zwykłym uczuciem chwilowej przyjemności czy zadowolenia. To głębokie, wewnętrzne doświadczenie, wynikające z bliskości z Bogiem, z poczucia, że jesteśmy przez Niego kochani, bezgranicznie i bezwarunkowo. To radość, która wytrzymuje najtrudniejsze chwile i nie gaśnie nawet w obliczu cierpienia. Kiedy demony próbują odebrać ją opętanym duszom, pokazują, jak wielką moc ma radość pochodząca od Boga. To, co pochodzi z nieba, jest dla nich nieznośne, ponieważ przypomina im, co utraciły na zawsze. Miłość, światło i pokój. Każdy z nas codziennie mierzy się z duchowymi wyzwaniami, z pokusami, rozczarowaniami, fałszywymi obietnicami szczęścia oferowanymi przez świat. W świecie pełnym hałasu, chaosu i rywalizacji, gdzie tak łatwo sięgnąć po iluzoryczne substytuty spełnienia, Bóg wciąż czeka, oferując coś znacznie większego. W świadectwie kobiety, która odnalazła Chrystusa po latach duchowych poszukiwań, kryje się prawda, która porusza serce. Jej słowa: Zostałam zalana miłością Chrystusa do mnie. Nikt nigdy mnie tak nie kochał. Ukazują, że to, co jest prawdziwe, zawsze przewyższa to, co jest fałszywe. Żadne okultystyczne doświadczenie, żadne oświecenie nie może się równać z bezpośrednim spotkaniem z miłością Boga. To doświadczenie nie tylko zmienia życie, ale dosłownie odnawia duszę, uwalniając ją z kajdan ciemności. Boże Narodzenie, które jest szczególnym czasem w roku, przypomina o tej radości i pokoju, które przyszły na świat wraz z narodzinami Chrystusa. To czas, kiedy możemy się zatrzymać, oderwać od codziennego biegu i zanurzyć się w głębokim pokoju, który niesie obecność Boga. Aniołowie ogłaszający radość światu przypominają, że to, czego pragniemy najbardziej, jest w zasięgu ręki. Bóg przychodzi do nas nie jako daleki i niedostępny Stwórca, ale jako bliski Zbawiciel, który rozumie nasze troski, pragnie naszego szczęścia i ofiarowuje nam prawdziwe spełnienie. Demony nienawidzą Bożego Narodzenia, ponieważ jest to czas zwycięstwa światła nad ciemnością. Dzieci Boże, które otwierają swoje serca na radość i pokój tego czasu, mogą doświadczyć niezwykłego wytchnienia, które demony próbują zniszczyć, ale nigdy nie będą w stanie tego zrobić, jeśli trwamy przy Bogu. Radość i pokój, które płyną z Chrystusa, nie są jedynie emocjami. Są duchową bronią, która chroni nas przed atakami zła i daje siłę do życia w miłości i prawdzie. Każda chwila, w której pozwalamy Bogu wypełnić nasze serca radością i pokojem, jest krokiem w stronę pełni życia, do której zostaliśmy stworzeni. To nie jest obietnica bez pokrycia ani puste słowa. To rzeczywistość, która przemienia nasze wnętrza, nasze relacje i nasz sposób patrzenia na świat. W czasach, gdy wielu szuka szczęścia na własną rękę, Bóg przypomina: to ja jestem Twoją radością, to ja jestem Twoim pokojem.
Niech Boże Narodzenie stanie się dla nas wszystkich czasem odkrywania na nowo tej prawdy. Niech radość i pokój Księcia Pokoju przenikają nasze życie, uczą nas ufać i kochać. Niech te dary tak bardzo znienawidzone przez demony będą naszą siłą i naszym świadectwem, że nawet w świecie pełnym wyzwań można żyć w bliskości z Bogiem, który jest źródłem prawdziwego szczęścia. Radość i pokój są na wyciągnięcie ręki. Wystarczy, że otworzymy nasze serca i pozwolimy Bogu działać. Amen.